Cześć, mamy dzisiaj 2 marca i jest ORLEN Cup Kids trzecia edycja. Jesteśmy w Zakopanem i mamy około 100 zawodniczek, 100 zawodników, tak plus minus w czterech kategoriach startują. Na skoczni małej 25 i troszkę większej 40. No i oczywiście jeszcze kombinacja norweska. I szukamy oczywiście następców mistrzów, więc mam nadzieję, że to następnymi będziecie wy.
A dzieciaki są niesamowite. Po prostu tak jak one skaczą, będziemy mieli przyszłych mistrzów świata.
Pójść na Mistrzostwa Świata ze skoków narciarskich.
I bardzo dobrze mi się skakało.
Jakbyś leciał jak orzeł. No, jak tak w powietrzu, jak orzeł i się leci.
Są to zawody organizowane podobnie jak Puchar Świata, podobnie punktowane.
Wszystkim dużo ruchu i tak dalej. No, odcięcie od telefonów, od komputerów.
Fajne zawody, dzieciaki dawały z siebie wszystko, była walka, dużo zabawy też w tym wszystkim.
Kombinacja norweska to są właściwie dwie dyscypliny, skoki i biegi, więc to jest połączenie długości i czasu biegu.
W kombinacji narciarskiej chodzi o to, żeby wygrać taki wyścig i ona jest po to, żeby wzmocnić nogi i kondycję.
Zawsze szukamy następców mistrzów, więc mam nadzieję, że jeżeli to oglądacie, to się dołączycie za rok, a być może potem będziemy was oglądać na największych ekranach.